Michał, skończyliście sezon halowy, niezwykle udany, najlepszy w historii waszego klubu. Jakbyś go podsumował?
No, fenomenalny sezon halowy w naszym wykonaniu, aż 12 medali. Dla porównania powiem, że w zeszłym roku, który był rekordowy pod względem ilości medali, to byliśmy w sumie 18, po hali mieliśmy 5, w tej chwili mamy już po hali 12, także nic tylko się cieszyć, jesteśmy bardzo dumni z zawodników.
Teraz pierwszy medal po kilku latach przerwy od czasów Ewy Rosiak, znowu w seniorskiej lekkoatletyce dla Ostrowa. To jest też duże wydarzenie.
Tak, to jest ogromny, ogromny prestiż. Julia Dudkiewicz po 5 latach wróciła i, że tak powiem, wróciła z przytupem. Niesamowity konkurs skoków wzwyż. W pierwszej próbie pokonała wysokość na 178, to jest rekord Ostrowa i jej rekord życiowy również ze stadionu. Niesamowity hart ducha, niesamowita walka o to, żeby powrócić w ogóle na skocznie. No i okraszone wspaniałym brązowym medalem seniorowskim, no to jest medal najwyższej rangi.
9 medali w Mistrzostwach Polski U18, U20, teraz 3 przywiezione z tych ostatnich mistrzostw, 2 do lat 23 i ten seniorski. Tak naprawdę ile było takich największych zaskoczeń medalowych w tym sezonie halowym?
No, szczerze powiedziawszy, oprócz tej sztafety, to nie były to jakieś ogromne zaskoczenia, bo tak naprawdę ci zawodnicy byli wśród faworytów do medali. Oczywiście może nie byli w rankingu na pierwszym, drugim, trzecim miejscu, czasami to było miejsce jakieś tam piąte, szóste, natomiast nadal nie były to zaskoczenia dla nas jakieś bardzo duże. Byli świetnie przygotowani, no tutaj też i psychologicznie, i fizycznie, także no, zdobyliśmy 12 medali, a mogło być nawet więcej.